Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ i dzisiaj zajmiemy się właśnie Scratchem i będziemy robić taką prostą grę, tak? Prostą grę, którą znajdziecie w podręczniku Lubię to do klasy piątej. No i temat się nazywa W poszukiwaniu skarbu, jak przejść przez labirynt. Słuchajcie, kiedyś na moim kanale pokazały już się bardzo podobne odcinki. W playlistach znajdziecie coś takiego jak Kot w labiryncie. Jak sobie tutaj włączycie, no to tutaj mamy 4 odcinki Kot w labiryncie i to jest w zasadzie bardzo podobny program. Tyle tylko, że on był wtedy robiony dla klasy szóstej, tej szóstej, która kończyła szkołę podstawową chyba jeszcze. No i co więcej, był robiony na Scratchu w starszej wersji, czyli w Scratchu 2.0. No tu jest ta gra dość rozbudowana, ponieważ były aż 3 odcinki plus możliwa modyfikacja, więc jeżeli ktoś by chciał bazować na takiej bardzo rozbudowanej wersji, to może sobie tu zobaczyć. Natomiast my dziś zrobimy, słuchajcie, jakby niejako od nowa ten program w takiej prostszej trochę wersji, jak jest właśnie w podręczniku do klasy piątej, no i przede wszystkim w nowej wersji Scratcha. Słuchajcie, no i teraz takie wiadomości trochę wstępne, które nam będą potrzebne, żeby tę grę wykonać. Będziemy bazować na takim tle, które będzie wyglądać jak labirynt i będziemy mogli go sobie tam różnie przekolorowywać. Ważna informacja jest taka, że ekran, nasza scena w Scratchu ma szerokość 480 na 360 pikseli, więc najlepiej, żeby tło było właśnie w takich wymiarach lub żeby to była wielokrotność tego wymiaru, na przykład 960 na 720 pikseli. No więc zaczniemy sobie od stworzenia tła. Takie tło oczywiście moglibyśmy, słuchajcie, sobie narysować, ale no, utwórzmy sobie może nowy projekt. Nazwiemy go sobie Kot w labiryncie 2020, czyli nowa wersja. No i to, co mówiłem, potrzebne nam jest tło. Mamy scenę, na razie nasza scena ma kolor biały. Tutaj w opcji tła może moglibyśmy, jak mówię, namalować odpowiednią scenę, ale pójdziemy trochę na łatwiznę i w Google wpiszemy sobie kot w labiryncie. Takich gotowych grafik mamy tutaj sporo, tutaj mamy też pewnie sporo filmów na ten temat. Natomiast my skorzystamy z grafiki, o tej pierwszej z brzegu, bo z niej zwykle korzystałem, ona jest dość, dość ładnie namalowana, czyli na Scratch krok po kroku blogspot.com, możecie tam oczywiście zajrzeć, bo pewnie tam dokładnie jest ten program rozpisany. Jest takie właśnie tło do gry i my sobie to tło pobierzemy. Tutaj widzimy też, że ma rozdzielczość 960 na 720, czyli dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, tak? Czyli jest to wielokrotność tego tła naszej sceny. No jak widzicie, a właśnie włączyło mi się tutaj Włączyło mi się tutaj ta strona, więc widzicie, tutaj możecie sobie zobaczyć. No więc możecie to też stąd obejrzeć, nie musicie oglądać u mnie. Ale ja sobie właśnie takie tło gotowe pobiorę. Zapisz grafikę jako. Gdzieś to sobie tutaj może być w pobranych zapiszę. No i następnie wrzucę to jako tło do mojej sceny. Czyli tutaj sobie biorę opcję wybierz, prześlij tło. No i tutaj w pobranych mam to tło i sobie go przesyłam. I już teraz mamy tło gotowe. Jest to tło o siatce 40 pikseli, czyli każdy z tych kwadracików małych ma wielkość 40 na 40 pikseli. Warto o tym pamiętać, bo za chwilę nam się to przyda. Przejdziemy sobie teraz do naszego kota, czyli klikamy sobie w kota. Umieścimy tego kota tutaj w tym pierwszym kwadraciku. Musimy go oczywiście zmniejszyć. Tutaj mamy rozmiar, powiedzmy damy sobie 20, nie 20 to za mało. 40, 40 to będzie za dużo, bo chodzi o to, żeby nasz kot, słuchajcie, w całości się zmieścił w tej naszej kratce, żeby on nie dotykał linii żadnym swoim elementem, ani uszami, ani niczym takim. O, widzicie tutaj, żeby był dokładnie w kratce, tak? Bo będziemy tutaj bazować na kolorach, no i po kolorze zielonym będzie mógł chodzić, a po kolorze czerwonym już nie. Dobra, więc postawiliśmy go tutaj. Teraz możemy sprawdzić dokładnie jego pozycję. W tej chwili to jest minus 177 na 121, czyli moglibyśmy spróbować ustawić minus 180 na 120, żeby to były takie równe odstępy. No i co więcej, moglibyśmy, słuchajcie, tą pozycję kota zaprogramować w programie, żeby jakby ktoś go nam czasem przeniósł, no to żeby on był tam, gdzie trzeba, czyli dałem sobie, kiedy kliknięto zielona flaga i teraz z grupy ruch przesuń na pozycję, czyli właśnie na tą, na której stoi. No i może właśnie ustaw, czekajcie, gdzieś tu rozmiar kota jest? Nie ma. Idź, ustaw kierunek, może wygląd. Ustaw rozmiar, no właśnie, ustaw rozmiar na 30, czyli jeżeli na przykład tu by mi ktoś zmienił na powiedzmy 60, to po zielonej fladze powinien nam się ustawić na 30, czyli tutaj mamy taką pozycję startową kota z odpowiednim rozmiarem. No dobra, teraz chcielibyśmy tego kota przemieszczać po naszym labiryncie. No więc użyjemy strzałek, możemy użyć też innych klawiszy, jak komuś tam wygodnie. Przejdziemy sobie, słuchajcie, do może... Gdzie są te strzałki? Widzicie, już nie pamiętam, kiedy naciśnięty klawisz tam jakiś. O, kiedy klawisz spacja wciśnięty. Możemy tego użyć. Czyli kiedy klawisz, powiedzmy, strzałka w dół wciśnięty, no to wtedy ruch przesuń naszego kota. No i właśnie, mówiłem, że siatka jest 40, więc chciałbym go przesuwać o 40. O, No dobra, tylko że oczywiście w dół, on mi się w tej chwili przesuwa w prawo, no bo w tym kierunku jest ustawiony, więc tutaj jeszcze wypadałoby, słuchajcie, ustawić odpowiedni kierunek, czyli strzałka w dół, to kierunek też jest w dół, tak? Odpalamy. Cyk, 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 cyk. Dobra. Jak widzicie, kot mi się obraca. Ja bym może nie do końca chciał, żeby on mi się obracał, więc wtedy mogę sobie, słuchajcie, też z grupy ruch ustawić styl obrotu lewo-prawo tutaj po kliknięciu zielonej flagi. No i widzicie, on już mi wtedy tak idzie. Tak, oczywiście na razie wchodzi na czerwone pola, też wychodzi nam niejako poza planszę, ale to sobie zaraz wyeliminujemy. No to dobra, to teraz słuchajcie, strzałka w dół, tu będzie w dół, tu damy sobie w takim razie w górę. Oczywiście jest wszystko to samo, tylko zmieniamy kierunek. Duplikuj, tu damy sobie prawo i też ustawiamy ten kierunek na prawo. Duplikuj i tu damy sobie w lewo, w lewo i tu też ustawimy sobie kierunek na lewo. Dobra. No i teraz mój kot już powinien chodzić po całym labiryncie. Tyle tylko, że ciągle chodzi po czerwonych polach, <laughs> czego bym nie chciał, tak? No to właśnie następną rzecz, jaką sobie zrobimy, no to zrobimy tak, żeby nie chodził po czerwonych polach, bo po zielonych ma chodzić, a po czerwonych ma nie. No to dobra, czyli słuchajcie, zrobię to najpierw na podstawie strzałki w prawo, a potem sobie to przekopiujemy. Użyjemy, jak mówiłem, kolorów, detekcji kolorów. Jeżeli dam sobie w prawo strzałkę, to mój kot znajduje się na polu czerwonym, czyli mam w czujnikach coś takiego jak dotyka koloru. Oczywiście potrzebna mi będzie instrukcja warunkowa, jeżeli dotyka koloru, tak, czyli jeżeli i w czujnikach dotyka koloru, tutaj sobie klikam w ten kolor i na plansz wybiorę sobie tą pipetę i wskazuję kolor na planszy, tak? Chodzi mi o kolor czerwony, czyli teraz jeżeli dotyka koloru czerwonego, no to co trzeba zrobić? Słuchajcie, no musimy tego kota cofnąć, tylko żeby teraz już nie kombinować z kierunkami, to zawsze go możemy cofnąć o minus 40, czyli kierunek będzie ustalony tutaj, tutaj się przesuwamy do przodu o 40, a jeżeli by się okazało, że weszliśmy na pole czerwone, to po prostu przesuń o minus 40. Kierunek zostanie ten tutaj ustalony tu, więc wszystko powinno grać. Spróbujmy sobie. O, widzicie? Już w prawo nie mogę przejść na czerwone pole, w lewo jeszcze ciągle mogę, ale w prawo już nie. Jeżeli teraz sobie to zduplikuję tutaj do pozostałych moich strzałek, start, no to już na żadne czerwone pole nie wejdę. Tak? Po zielonych się mogę przesuwać, a po czerwonych nie. Słuchajcie, jeżeli byłby jakiś problem i w którymś konfiguracji kod nie chciałby Wam przejść, na niebieskie też mogę wyjść, za chwilę do tego dojdziemy, no to znaczy, że kod jest za duży i prawdopodobnie dotyka którąś z krawędzi, no i przez to się gdzieś tam klinuje. Jak widzicie, wszystko tutaj gra, mój kod chodzi tylko i wyłącznie po zielonych polach, to znaczy może inaczej, nie chodzi po czerwonych, bo jak przed chwilą pokazywałem, na to granatowe tam może wejść, to będzie nasze wyjście z labiryntu, za chwilę sobie to zaprogramujemy. Czyli tutaj, słuchajcie, jeżeli byście tworzyli labirynt sami, na przykład do kolejnego poziomu, co pokażę w następnym odcinku, to ważne jest, żeby tutaj ta obwódka była takimi kolorami, po których się chodzić nie da, tak? Ewentualnie jedyne to wyjście, jedyne to pole wyjścia było gdzieś tu na obwodzie, tak? A w środku były zamknięte pola, po których się da chodzić, bo jeżeli tu byśmy mieli gdzieś zielony, no to dałoby się wtedy wyjść za ekran, już musielibyśmy tam kombinować, a tego nie chcemy. Chcemy tu jakby uniknąć. Dobra, czyli dziś zrobimy w tym odcinku jeszcze jedną rzecz, a mianowicie spowodujemy, że jeżeli nasz kot dojdzie do pola niebieskiego, no to jakby wygrał. Czyli na razie będzie to jedna etapówka w pewien sposób, natomiast w następnym odcinku dorobimy te kolejne etapy. Więc teraz jak sprawdzić tutaj tą detekcję na kolorze niebieskim, to zrobimy tutaj w programie głównym, czyli po kliknięciu zielonej flagi chcielibyśmy, żeby on sprawdzał nam, czy nie dotyka czasem tego niebieskiego koloru, tak? No i to jest tutaj, słuchajcie, troszkę <laughs> można powiedzieć trudne, bo moglibyśmy to w sumie też w strzałkach zrobić, ale ja może spróbuję to zrobić tutaj, tak? Muszę w takim razie użyć pętli zawsze. Pętla zawsze mi będzie potrzebna do tego, że po kliknięciu zielonej flagi to się wszystko wykonuje raz, tak? A ja bym chciał ten odcinek kodu, który będzie sprawdzał, czy czasem nie dotyka tego koloru, tak? Czyli tu sobie kliknę w kolor, wybiorę pipetę, teraz tu pobiorę ten kolor. Jeżeli by dotykał tego koloru, no to zrobię kilka czynności dość istotnych. Po pierwsze, wyświetlę jakiś komunikat, powiedzmy. Przez 2 sekundy wyświetlę komunikat brawo, brawo, dobra. I jednocześnie przerzucę mojego kota znowu na początek labiryntu. O, czyli czekajcie sobie, tutaj to zduplikuję. Ten początek labiryntu to miałem tutaj. Pyk. Dobra. I teraz powiedzmy, że idę. O, brawo. I kot przeskakuje na początek labiryntu i mógłbym mieć drugi poziom, tak? Oczywiście najlepiej byłoby trochę zmienić labirynt, ale to może o tym następnym razem. Natomiast jeszcze sobie wrzucimy ten poziom, tak? Czyli numer poziomu, użyjemy do tego zmiennych, utworzymy tą zmienną sobie usunę, utworzę sobie nową zmienną, którą nazwę sobie poziom. Oczywiście na początku programu ustawię ten poziom na pierwszy akurat, no bo zaczynamy od poziomu pierwszego. Natomiast w momencie, gdy jakby przejdę do następnego poziomu, to dam sobie zmień poziom o 1. I teraz słuchajcie, cyk, jestem w poziomie pierwszym.
I tutaj jestem w poziomie drugim. Więc tyle na dzisiaj, słuchajcie, czyli zrobiliśmy taką gierkę, w której kot utrzymuje nam się na zielonych polach w labiryncie, nie może wejść w ściany i jeżeli dojdzie do pola tego niebieskiego czy takiego granatowego, to przechodzi jakby do następnego poziomu. W następnym odcinku zrobimy sobie coś takiego, że labirynt nam się będzie zmieniał, czyli będziemy mieli więcej tych możliwości, różne tła w labiryncie. O, może tak, w tej chwili mamy jedno, a zrobimy sobie troszkę inne i będziemy też naliczać poziomy, może będziemy jeszcze liczyć, w ilu krokach jakby doszedł nam do końca tego labiryntu. Dobra, ale to już jak mówię następnym razem. Na dziś to tyle. Jeżeli zrobicie coś takiego, to myślę, że już będzie sporo na tą naszą pierwszą lekcję. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.